Dostajesz odznakę fotografa.
Komentator.
Też nie.
Korek, co to za...
Tak.
Szybciej!
Mam nadzieję, że tak się zorganizuje.
Oskar, pomóż, tak. Dobra, Tomek zresztą. Bliżej. Lewa, chyba masz lewą. Masz lewą. Brawo, Jura!
Przyjeżdżamy na mecz po to, żeby powalczyć, żeby zdobyć komplet punktów. No, dzisiaj przyjechaliśmy troszeczkę okrojonym składzie, tak? Mieliśmy tylko 11. No nie dało rady niestety już pod koniec i pogoda też troszeczkę nam nie pomagała. Padliśmy trochę z sił. Mimo to, że w pierwszej połowie stworzyliśmy sobie kilka świetnych sytuacji, część z nich wykorzystaliśmy. W drugiej połowie już było gorzej, już skupili się bardziej chłopcy na obronie. Tych akcji <clears throat> z przodu już było zdecydowanie mniej. Niedokładność się już wkradła, tak, no niestety sił żeśmy zostawili bardzo dużo, ale wyjeżdżamy bez punktów. To jest jedna z przyczyn, że jakbyśmy mieli więcej osób na zmianę, gdzie byśmy mogli wprowadzić nowych chłopców, świeżych, z większym, że tak powiem tutaj nadmiarem sił, to na pewno moglibyśmy zmienić kilka pozycji, moglibyśmy wzmocnić kilka osób, kilka formacji, na te, które właśnie troszeczkę kulały nam. I na pewno by było to, wyglądałoby troszeczkę lepiej. I z przodu mielibyśmy możliwość, mówię, wykończenia chociaż troszeczkę lepiej tych sytuacji. Stworzylibyśmy może ich trochę więcej. No, na pewno to jest jedna z głównych przyczyn, że nie mieliśmy pełnego składu.
W pierwszej połowie na 2-2 w ostatniej minucie mamy sytuację, którą powinniśmy wykorzystać i zupełnie ten mecz inaczej by się potoczył przy zmęczonym przeciwniku, który nie dysponuje żadną zmianą. Mamy też inne sytuacje i nie do końca chyba jeszcze brakuje tego wykończenia, brakuje tego ostatniego podania. Czasem gramy zbyt nonszalancko i konsekwencją tego jest też to, że później musimy gonić wynik.
Myślę, że niektórzy sobie bardzo wzięli do siebie to, że mówiłem, że interesuje nas wynik i zwycięstwo 3 punkty od kilku meczy, a nie to, w jaki sposób gramy. No i chyba rzeczywiście zlekceważyliśmy przeciwnika. To, że przyjechał na mecz w 11 zawodników. No i konsekwencją tego było to, że przez cały mecz musieliśmy martwić się o to, czy rzeczywiście uda nam się to wygrać, walczyć, gonić wynik. Ostatecznie nam się to udało i myślę, że to utrzymanie jest coraz bliżej.
Jedź, Michałek, jedź! Jedź, Michałek, jedź!
Zrobiłam książkę o kobiet, którą zmieniłam, żeby
Brawo, no ej! A wy stoicie! Bliżej, bliżej! Środek, zaraz sekuruj środek! Bliżej Toma! Nie na raz! Odprowadzam! Nie na raz! Odprowadzam!